Dale, linero, Idź po szybko! Frankko. Ej, czekaj. Ey, głupcze. Kominiaka. Rapido, rapido. Prędko. Rapido, rapido. Pośpiesz się. Zebrali pieniądze. I nie traćmy ich z oczu. To jedyna szansa na uratowanie mojego syna. Poczekamy aż nas miną. Mój kochany syneczku, Purita ma Ty jesteś najważniejszy. Stałeś się radością mojego życia. Odwiedzę Beatrice. Kiedy rozmawiałam z nią przez telefon, powiedziała, że przyjdzie tu do lekarza. Odwiedzimy Beatrice i jej dziecko. Powiemy im, że mogą na nas liczyć. Zgoda? Chodźmy. O ilużych sprawach nic nie wiem. Skupiłam się na sobie, a życie toczyło się dalej. Teraz chcę pomóc przyjaciołom. Ojciec słusznie powiedział, że zachowywałam się jak egoistka. Nie traćmy ich z oczu. Nie pozwolę im wyjechać z parkingu. Na ulicy będzie trudniej ich śledzić. Będziesz patrzeć na świat moimi oczami. Ty ofiarowałeś mi swoje serce. Teraz ja daję ci moje. Chodźmy. Panno Velarde, co za spotkanie? Odzyskała pani wzrok. Nie wiem, kim pan jest. Doktor Reinaldo Iturbe. Niedawno wpadłem na panią. Tak, pamiętam. Jak się pani czuje? Odzyskałam wzrok, ale nie jest mi lekko. Doganiają nas. To Do licha. Doganiają nas. Niech pan wezwie posiłki. Myśli pan, że syn jest w samochodzie? Nie wiem. Już po nas. Mam cię dość, ty tchórzu. Marzyłam o odzyskaniu wzroku, kontynuowaniu kursu fizykoterapii, życiu u boku dziecka i mężczyzny, którego kocham. A teraz moje marzenia rozwiały się. Życie jest pełne niespodzianek, pan Nowelarder. Proszę mi mówić, Mariciuj. Dziękuję, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Ty mów mi, Reinaldo. Dobrze. To prawda, że życie często nas zaskakuje. Ale chyba nic nie wyjdzie z mojego pomagania ludziom. I tu się mylisz. Jak to? Mam dla ciebie propozycję. Już wezwałem posiłki. Zaraz tu będą, ale nie traćmy ich z oczu. Muszę otworzyć drzwi i stąd uciec. Wyjedź na ulicę, bo tu nas złapią. Po co się to wpakowałem? Jeśli nas złapią, to przez ciebie. To był Twój pomysł. Uciekają na ulicę. Na mieście nigdy nas nie dogonią. Uciekliśmy. Na ulicy będzie trudniej. Ale ubaw. Gdzie posiłki? Mój syn. Jak się masz? Fajnie, że was spotkałam Wspaniale, że już widzisz Od wczoraj Bardzo się cieszę Żałuję, że nie mogłem być przy zdjęciu opatrunków Przyszliśmy z Edwarditem do doktora Iturbego Nie wiedziałam, że zajmujesz się Edwarditem Los tak chciał Zbadam dziecko, a potem pomówimy o mojej propozycji. Jak to nie ma jej? Nie ukrywamy jej przed tobą. Maria de Jesus wyszła, nie mówiąc dokąd. Powiedziała tylko, że ma nas dość. Skąd pewność, że wróci? Może uciec? Jej rzeczy są w szafie i zebrała synka. Mariczuj nie zrobi głupstwa ze względu na dziecko. Postępuje impulsywnie Nie ma powodu, by tak się zachowywać Jest niesprawiedliwa Juan Miguel uratował jej życie i przywrócił wzrok Co jeszcze ma zrobić mój brat, żeby mu wybaczyła? Masz rację, ale jesteśmy bezsilni Marichui nie chce nas słuchać Mnie będzie musiała wysłuchać Będę tu przychodzić aż do skutku. Może tak będzie lepiej. Propozycja doktora Iturbego pojawiła się w najlepszym momencie. Rozpoczniemy nowe życie. Kto tam? Kandelaria. Prosiłam, żeby zostawić mnie w spokoju. Tak, ale jest tu ktoś, kto pragnie z Tobą porozmawiać. Well, so Juan Miguel, Powiedz Juanowi Migalowi, żeby mnie nie nachodził. To nie on. Czyżbyś nie chciała zobaczyć swojego najlepszego przyjaciela? Przepraszam. Nie poznajesz mnie? Rafaelu, nic ci się nie stało? Nie nienawidzisz mnie? Ja też cię oszukałem. Ciebie nie mogłabym znienawidzić. Nigdy. Przywiozłem ci przyjaciela, bo wiedziałem, że cię to ucieszy. Nie chcesz mnie znać, ale ja odzyskałem spokój. Zrobiłem wszystko, by cię uszczęśliwić. Wybawił mnie z rąk porywaczy. Pomagał mojemu ojcu. Zrobiłem to, bo jesteś dobrym człowiekiem i cenię twojego ojca. Wiedziałem też, że uszczęśliwie tym mariciu. Bardzo dziękuję. Chciałabym zostać sama z Rafaelem, żeby z nim porozmawiać. Nie ma sprawy. Zawsze usiłowałem sprawić ci przyjemność, choć z tego nie doceniałaś. Nie wiesz, jak się o ciebie martwiłam? Gdzie jest mój bobasek, za którym tęskniłam cały dzień? Nie mów, że moja dziecina wyjeżdża. Dokąd to? Śmiejesz się? Na pewno wiesz. Powiedz mi, jak wyglądam? Tak, jak sobie wyobrażałam. Nauczyłeś mnie odgadywać wygląd ludzi poprzez dotyk, ale początkowo nie wiedziałaś, kim jestem. Musiałam cię najpierw dotknąć. Może wyglądasz trochę inaczej, niż sobie wyobrażałam, ale tylko trochę. Teraz już się nie wykręcisz. O czym ty mówisz? Pora, byś dotrzymał słowa. Ja już odzyskałam wzrok. Teraz twoja kolej. Najpierw powiedz, czy nie gniewasz się, że ukrywałam przed tobą, iż doktor Cisneros to Juan Miguel? Już mówiłam, że nie. Na ciebie nie mogłabym się gniewać. Nie potrafię żywić urazy do kogoś, kto mnie kocha. Ale przykro mi, że wszyscy.